Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich przedstawicieli mediów na konferencji prasowej rok po rewolucji śmieciowej w Wejherowie. Jesteśmy na terenie P S Z O K u, czyli punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych. I na początek oddam głos skarbnikowi miasta Wejherowo, panu Arkadiuszowi Kraszkiewiczowi.
Szanowni Państwo, minął już rok, od kiedy wprowadzono na terenie miasta Wejherowa nowy system gospodarowania odpadami komunalnymi. Myślę, że to dobry moment, aby dokonać pierwszych podsumowań. Należy przypomnieć, że jednym z głównych celów wdrażanego systemu gospodarowania odpadami komunalnymi jest uzyskanie odpowiednich poziomów ograniczenia ilości odpadów zmieszanych kierowanych na składowiska oraz uzyskania coraz większego odzysku odpadów segregowanych, takich jak plastik, metal czy szkło. Jest to niezmiennie ważne, gdyż, gdyż za nieosiągnięcie takich poziomów na gminy będą nakładane kary finansowe. Szanowni Państwo, na terenie miasta Wejherowa system, nowy system gospodarowania odpadami obejmuje wszystkie nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy. Właściciele nieruchomości, yy, wspólnoty, spółdzielnie mieszkaniowe złożyły cztery i pół tysiąca deklaracji o wysokości opłat za segregowanie odpadami komunalnymi oraz około tysiąca korekt deklaracji. siedemdziesiąt pięć procent mieszkańców zadeklarowało, że będzie selektywnie zbierać odpady komunalne, czyli będzie segregowało te odpady. Po roku funkcjonowania tego systemu, z danych posiadanych z Komunalnego Związku Gmin Doliny Redy i Chylonki, wiemy, że w pierwszym kwartale dwa tysiące czternastego roku w stosunku do pierwszego kwartału dwa tysiące trzynastego roku na terenie miasta Wejherowa o sto pięćdziesiąt osiem procent wzrosła ilość odpadów zbieranych w sposób selektywnie, czyli plastiku, szkła, yy, yy, metali. Ten wzrost, półtorakrotny wzrost był, był możliwy tylko dzięki temu wielkiemu zaangażowaniu mieszkańców miasta Wejherowa w tą segregację. Szanowni Państwo, dla przykładu z terenu miasta Wejherowa zebrano dwadzieścia tysięcy takich beli z plastikami, na które składa się około czterdzieści, czterdziestu milionów butelek plastikowych. Te śmieci nie trafiły na wysypisko, tylko do obróbki, do dalszego przerabiania. Szanowni Państwo, z danych posiadanych z, z Komunalnego Związku Gmin wynika, że w pierwszym kwartale dwa tysiące czternastego roku w stosunku do pierwszego kwartału dwa tysiące trzynastego roku o tysiąc ton zmalała ilość śmieci zmieszanych przekazanych na wysypisko w Łężycach.
O tysiąc ton yy, odpadów zmieszanych trafiło mniej na wysypisko w Łężycach. Dzięki skrupulatnej segregacji prowadzonej przez naszych mieszkańców, a także nowatorskiej zmianie uchwały Rady Miasta, która umożliwiła zbieranie y, popiołu, co umożliwiło osiągnięcie takiego wyniku. W tą, w to zbieranie popiołu bardzo zaangażowali się mieszkańcy naszego miasta. Szanowni Państwo, w imieniu prezydenta miasta Wejherowa Krzysztofa Hildebrandta chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym mieszkańcom, którzy segregują odpady. To dzięki nim uzyskaliśmy taki dobry wynik segregacji. I zachęcić wszystkich tych, którzy nie segregują, aby podjęli ten wysiłek i rozpoczęli segregację. Przed nami jeszcze bardzo dużo pracy związanej z polepszeniem systemu odbierania odpadów, a także z przekonaniem mieszkańców, tych, którzy nie segregują, aby zaczęli segregować. Abyśmy w dalszym okresie także uzyskiwali coraz lepsze wyniki segregacji. Jestem przekonany, że po tym roku jesteśmy na dobrej drodze, jeżeli chodzi o segregację na terenie miasta. Od pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych na terenie miasta Wejherowa zajmuje się Zakład Usług Komunalnych Spółka z o o. Poproszę pana prezesa Romana Czerwińskiego o przedstawienie wyników działalności spółki.
Dla mnie najlepiej to pokazują obrazy. Zdaniem naszym wzrost edukacji ekologicznej widać wyraźnie na tym wykresie. Wykres, jak wzrasta ilość odpadów segregowanych, to ta dolna linia, i jak spada ilość odpadów zmieszanych kierowanych do Ripoków Ekodolina. To widać wyraźnie, jaka jest tendencja, jaki jest kierunek, jakie jest duże zaangażowanie. Jak było początkowo niewiele, jak obecnie jest to już znacząca ilość. Widać to również w poszczególnych grupach. Tu, proszę Państwa, ten szary kolor to jest zbiórka popiołu. Jak ważna była decyzja Rady o zbiórce popiołu. To yy, ta ilość w kratkę to jest odpady zmieszane, które kiedyś stanowiły ponad dziewięćdziesiąt procent. Obecnie około sześćdziesiąt procent. To jest w ciągu roku jest to skokowo, można powiedzieć, chociaż tu widać linię płynną, ale to jest rzeczywista rewolucja, jeżeli chodzi o zachowanie mieszkańców. Tu są szczegóły, kiedy zimą jest, e, kiedy są jesienne i wiosenne zbiórki wielkogabarytów, wszystko to widać. E, już pan skarbnik wspomniał o butelkach plastikowych, ale my możemy powiedzieć tak, że zawieźliśmy w ciągu roku dwanaście tysięcy ton śmieci do Ripoka. To jest czterdzieści tysięcy takich pojemników. E, Zebraliśmy dziewięćset osiem ton szkła, co daje, jakby przeliczyć to na butelki, dwa i pół miliona butelek. To są olbrzymie cyfry, ale to wszystko możemy robić dzięki temu, że udało się wydzielić makulatury pięćset ponad ton, bioodpadów sześćset sześćdziesiąt ton, popiołu dwieście osiemdziesiąt ton, gruzu dwieście sześćdziesiąt ton, wielkogabarytów prawie dwieście ton. Zbieramy w ciągu roku, skoczyliśmy, Państwo widzieli na wykresie skokowo ilość odpadów segregowanych. I pod tym względem miasto jest liderem, a przede wszystkim też w zbiórce popiołu. To niewątpliwy sukces, zawdzięczamy go mieszkańcom, ale gdyby nie dobre prawo uchwalane przez Radę Miasta, to też nie dałoby się tego zrobić. Więc tylko współpraca. Współpraca z Radą Miasta, współpraca ze wszystkimi wspólnotami i współpraca z wszystkimi zarządcami nieruchomości i spółdzielniami, bo tylko ta współpraca dała taki efekt. Niestety dobre kosztuje i musieliśmy ponieść w ciągu ostatniego roku olbrzymie nakłady. To oczywiście miało wpływ na wynik spółki, stąd wynik nie jest dodatni. I zakończył się wynikiem minus dwa miliony pięćset pięćdziesiąt pięć tysięcy dwadzieścia jeden złotych i dziewięćdziesiąt sześć groty, groszy w badanym roku obrotowym, a więc od powstania spółki w grudniu dwa tysiące dwunastego, dziewiętnastego grudnia do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Aby przystąpić do przetargu, musiała powstać spółka. Spółka musiała otworzyć obowiązkowe rezerwy na kwotę milion piętnaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt sześć złotych i pięć groszy, w tym aż osiemset sześćdziesiąt pięć tysięcy trzysta dziewiętnaście złotych sześćdziesiąt sześć groszy na rezerwy na koszty pracownicze. Nie trzeba było wydać tych pieniędzy, ale są to obowiązkowe koszty, które wpływają na wynik spółki. Są to koszty bezwydatkowe. Wysokie standardy, które uzyskaliśmy w Wejherowie, wynikają z obowiązku wyposażenia pergoli i posesji w pojemniki i worki do segregacji. Zamiana nieestetycznych dużych kontenerów, takich jak te, które kiedyś były na całym mieście, teraz na zdecydowanie ładniejsze plastikowe pojemniki. Wraz z obowiązkowym wyposażeniem tych pojazdów w czujniki, w system odczytu opróżniania pojemników i rejestracji worków, tak zwany X-Track, to wszystko kosztowało ponad milion złotych. Wysokie też były koszty początkowe. Pierwszy miesiąc zwłaszcza, lipiec dwa tysiące trzynastego, na montaż i transport pojemników, na montaż, na tak zwane oczipowanie. Każdy pojemnik w mieście Wejherowo ma chip. Yy, oznakowanie pojemników, potem dostarczenie mieszkańcom informacji, ulotek, harmonogramów, worków do segregacji, a wreszcie wydrukowanie kodów kreskowych i rozprowadzenie ich wśród mieszkańców.
Te koszty wyniosły dużo ponad pół miliona złotych. Wszystko to razem wpłynęło na wynik roku ubiegłego, ale jednocześnie stało się podstawą do dalszego rozwoju spółki. Od początku spółka pozyskuje wszystkie zlecenia poprzez start w przetargach. Wszystkie zlecenia mamy tylko z przetargów. Spółka znalazła swoje miejsce na rynku, a rok dwa tysiące trzynasty zakończyła przychodami, które łącznie wyniosły dziesięć milionów siedemset sześćdziesiąt tysięcy czterysta pięćdziesiąt sześć złotych i siedemdziesiąt cztery grosze przy zatrudnieniu stu czterdziestu czterech osób. Dzisiaj, rok od wprowadzenia rewolucji śmieciowej, sytuacja na rynku zmieniła się znacząco. Część firm, zwłaszcza mniejszych, została wyeliminowana z rynku. Obecnie na przetargach obowiązują już zupełnie inne ceny. Ja mam całą tabelę, ale nie będę przedstawiał. Średni wzrost cen w, w postaci przetargów rok temu, a dzisiaj to pięćdziesiąt osiem procent. Nie dotyczy to jednak miasta Wejherowa, bo przetarg został rozstrzygnięty do końca dwa tysiące piętnastego roku. Tu jest spokojnie. Zakładam, że sprzedaż spółki w roku dwa tysiące czternastym osiągnie dwanaście milionów, a wynik finansowy spółki na koniec roku dwa tysiące czternastego będzie dodatni. Sytuacja finansowa i organizacja spółki, organizacyjna spółki jest stabilna. Koszty i przychody spółki za ostatnie miesiące wynoszą około milion złotych miesięcznie i bilansują się. Zgodnie z aktem założycielskim kapitał zakładowy w dniu powstania spółki wynosił milion czterysta siedemnaście tysięcy. Na dzień dzisiejszy wynosi trzy miliony sześćset dwadzieścia cztery tysiące. Spółka nie posiada żadnych zaległych zobowiązań, nie występuje żadne zagrożenie dla płynności. Nie byłoby sukcesu, gdyby nie stałe doskonalenie się. Stąd między innymi z pierwszego lipca wprowadziliśmy kolejne zmiany. Te zmiany to wprowadzenie rejonów obsługiwanych danego dnia tygodnia i miesiąca. Podzieliliśmy miasto na cztery kwartały. Jeżeli chodzi o budownictwo jednorodzinne, wszyscy mieszkańcy otrzymali nowe harmonogramy i w tej chwili oszczędzamy na kosztach przejazdu i na lepszej organizacji pracy, jak również na tym, że każdy sąsiad widzi, u kogo wystawiają, to znaczy u mnie też. Teraz jest wspólnie, nie ma już podziału na dowolne ulice, tylko na sektory. Jeżeli chodzi o budownictwo jednorodzinne. Jeżeli chodzi o wielorodzinne, to obsługujemy je, jeżeli chodzi o segregację, w poniedziałki i czwartki lub we wtorki i piątki. Tak, zgodnie z harmonogramami, zgodnie z podziałem miasta jakby na dwie połowy. Wszystkie harmonogramy są oczywiście na naszej stronie internetowej i wszyscy zainteresowani je otrzymali, ale będą również jeszcze dalej rozprowadzane w między innymi Biuletynie Miejskim.
Chciałbym przede wszystkim wszystkim bardzo, bardzo podziękować za współpracę w konkursie ekologicznym i w codziennym działaniu. Dziękuję mediom, dziękuję pracownikom spółki, dziękuję przede wszystkim wszystkim mieszkańcom. Bez Was ten sukces ekologiczny nie byłby możliwy. A jako ciekawostkę chcę na koniec pokazać, to jest coś, co musi zabierać ze sobą kierowca na, na Wejherowo na dwa dni pracy, ponieważ taką ma marszrutę. Niestety do tego musi zabierać jeszcze piloty. Mam nadzieję, że za parę lat będzie takie zaufanie społeczne, że nikt się nie będzie bał, że mu wejdzie ktoś do tej pergoli i otworzy, i sprawdzi. I będziemy mogli płynnie wjeżdżać z miejsca na miejsce. Dzisiaj jest to taka trochę zabawa. Dziękuję Państwu bardzo.